Także dzisiaj jesteśmy na tej robocie, jak pamiętacie, wycenę robiłem, wyceniłem to na tysiąc pięćset sześćdziesiąt funtów plus materiały plus V A T. A co robię? Wymieniam te cztery nogi i to blachę pod spodem. Oczywiście będę używał rzeczy do odzysku. Tam już jest blacha przygotowana, czwóreczka. I sprzęt też przygotowany już jest. Jak widzicie, Jasik. Chińczyk, ale zajebisty Chińczyk. Plazma i spawarka. Co będę robił? Tam się trochę wetnę, podniosę to wszystko do góry, bo to jest trochę krzywe. Na początku te dwie nogi wymienię, a potem tamte. No, jestem tak jakby może w jednej czwartej roboty, ale zobaczcie, udało mi się spod spodu wyszarpać ten boks, ale jak to zaczęło wszystko lecieć, ile syfu już wygarnąłem. Tu nie widać, ale kurde, tu jest pewnie ze sto pięćdziesiąt dwieście kilo tego chujostwa. A, kurde, trochę mi dłużej zajmie, jak się będę, jak się spodziewałem, ale, ale jest dobrze. Nie mogę za bardzo dużo nagrywać, bo, bo nie mogę to nagrywać, bo to jest prywatna firma i poprosili, żeby jak najmniej nagrywać, żeby jak najmniej było widać, także takie robię tylko po skrócie wideo. Wszystko już zrobione, obspawane. Teraz będziemy malować z klientem, rozmawiałem, on nie chciał, żeby blachę dawać do końca, to pod spodem po prostu zrobiłem taką fajną ramę z metalu z odzysku, jak już mnie znacie. Fajną ramę pod spodem zrobiłem, metal na tylko blachę na wierzch, to nie będą mieli lepiej czyścić dookoła. Także ładnie wszystko wyszło, w miarę dobrze i naprawdę jestem zadowolony. Także jak widzicie, ta rama pod spodem. Teraz wam zaraz pokażę, jak to się wkłada. Jak to się napełni, zobaczcie, jak to podnoszę, to się opuszcza. Wyciągamy na wózek widłowy, opróżniamy i wkładamy z powrotem. Pyk i działa. Tam cholera, kurz cały czas się sypie, no ale co zrobisz? Także powiedziałem dla klienta, żeby tego boksa, tego pudełka tam nie wkładał już do jutra rano. I tyle, farba powoli schnie. Tak jak mówię, malarzem nie jestem, ale z zadania jestem zadowolony. Jest godzina czternasta trzydzieści trzy, czyli zajęło mi to od godziny dziewiątej, bo dziewiątej otwierają, od godziny dziewiątej do godziny czternastej trzydzieści z załadunkiem, z rozładunkiem i załadunkiem narzędzi, bo wszystko jest, jest w wanie załadowane. I co? Idę się myć i lecę do następnej roboty. czterdzieści pięć mil stąd. Także jeszcze tamto zacznę dzisiaj robić. Pieniądz dobry zarobiony i to najważniejsze. Pozdrawiam.